A więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ósmym z opuszczonego gospodarstwa. Jak mówiłem, będzie remont 60. No i teraz już to jest prawilna 60, no. Sami zobaczcie. I tutaj wszystko. To był ogólnie bąk <clears throat> na miejscu tego filtra od oleju. Ale zobaczcie jedną rzecz. Ogólnie tu sobie postawiałem większość maszyn. Pierwszy raz to zauważyłem, że tutaj ogólnie był remont przeprowadzany 60. I tutaj jak wszedłem i to zobaczyłem, to się zdziwiłem. <clears throat> Zobaczcie, normalnie deski ktoś pozostawił i to nie, że takie ten, nie? Tylko no takie solidne, powiem wam. Sprawdzałem. I tu jeszcze jakieś beczki są, stare gumofilce w ogóle. <coughs> I w ogóle. A na drugim są takie skrzynki. Chyba to do wożenia kur jest. I tutaj są takie wcięcia. Nie wiem czemu. O, co to? A, no. Nie wiem czemu tutaj są takie wcięcia, ale to już mniejsza. Gdzie jest ta drabina tutaj? A więc co? Załadowałem te kostki. Jak widzicie, z przyczepy zdjąłem burty. Tylko przednią zostawiłem. <clears throat> Możecie ocenić, jak mi się udało ułożyć stożek. No bo to też dla mnie troszkę ważne. Dobra, to se wsiadamy. Teraz ma, wiadomo, inny dźwięk, 60. <coughs> A, jeszcze zamknąłem. Ogólnie no to ma ciężko, jeszcze obciążników nie dołożyłem. Ale może dołożę, jeszcze nie wiem, jakie to ma słabe hamulce w ogóle. Później sobie pojedziemy zobaczyć na nasze uprawki. Póki co jedziemy w prawo. A widzicie, i bym zapomniał. Mam wolne, wolne. A kurde, tylko ruszyć nie ma kto.
Ogólnie sorry za ten kaszel, ale no choroba czasami nie wybiera. Tutaj sobie ładnie lecimy. O mój Boże. No to beka na odcinku, nie? Ja robię tutaj miniaturkę. Ja robię tutaj miniaturkę. Czekajcie, bo to jest niemożliwe, nie? <coughs> Dobra, muszę to podnieść. Weź to, człowieku, teraz podnieś. No to mamy zabawny odcinek chociaż. Chociaż nie chciałem zabawnego. I udało się, udało się. Stój, nie, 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 nie. O, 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 stój. Dobra, więc zabawny odcinek mamy już. <coughs> Kurde no. Ja więcej z tym takim zestawem nie jeżdżę, nie, bo to jest szok. Oczywiście z przodu są halogeny, których jeszcze nie kupiłem. Oczywiście wszystko nówka, jak widać. Z tyłu jest, <clears throat> ale tylko jeden. Tam jest gdzieś moje pole, moje pola. A tutaj też da się wjechać, to tędy wyjedziemy. <coughs> Ogólnie nie patrzcie na stan konta, bo to jest nieprawdziwy stan konta. Nie no. Co jest? Aha. No tak, zapomniałem. To jest nieprawdziwy oczywiście stan konta, no bo ci, co może nagrywają, to wiedzą, o co chodzi. Nie, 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 nie. Że trzeba podmienić 60. Ja musiałem podmienić 60. I jeszcze zapomniałem sobie ustawić mój stan konta przed tym. Bekowy odcinek ogółem. Po raz drugi wywrócenie. Stój. No ładnie się obróć. Jezus Maria, teraz męczarnia z tym. Ale nie przerwę odcinka, bo później go nie będę mógł wyrenderować.
I pomontować. Dobra, ten ciuch to stoi. Nie. Leż. No ładnie się postaw. Ładnie, ładnie, ładnie. Oho, postaw. Co to znaczy postaw, nie? <coughs> Teraz czym by to chwycić? Dobra, nie mam pytań do tego, nie? O Jezus Maria, tak to jest. Nowa 60 obalona. Po raz drugi już. O, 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 o. Stój! Nie no. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Niby wstaje to, ale jednak nie. No ładnie teraz stań. Nie wiem co przeciągnąć, tak. Bekowy odcinek grudniowy oczywiście musi być, nie? Wywal to w kosmos. <clears throat> Jezus Maria, tam miał być taki piękny odcinek. O, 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 o. Ładnie stań, ładnie stań, ładnie stań. Na nogi stań, na nogi stań. No Jezus Maria, czy wy jesteście tacy uparci, no. Bardziej to ta przyczepa jest uparta niż ta 60. Ta 60 to elegancka jest. Jedyne co można zrobić w takim przypadku. Jezus Maria, tam tylko problemy z tym dziadostwem tam.
Dobra, chodź. Jezu, teraz się jeszcze blokujesz? No tak, wziąłem sobie inaczej. Stój! No przewal się, ale stój. Ja już nie wiem, jak to postawić, nie? 60 sobie chociaż postawię. A to nie wiem, co z tym mam zrobić. Gdzie to w ogóle jest teraz? Oho, spadło. No nie, no. Czemu to się tak robi? Stój! Nie, stój! No co za dziadostwo. Daj mi to 60, bo ja tu już nie wytrzymuję z tym. Stój! Dyszel wyprostuj. Stój. Wiem, że ty się już domagasz nie wiem czego. Ale no cóż. Chociaż o tyle dobrze, że z drugim transportem będzie lepiej. I mam nadzieję, że będzie lepiej z drugim transportem, bo jak tak będzie z drugim, no to ja będę musiał wychodzić co chwilę. To ja z tego rezygnuję. I tyle. Serio nie otworzył się jeszcze ten wjazd. No, chociaż w dobrą stronę się otworzył. Która mamy minutę odcinka? 12. Jak zwykle nie da się zrobić krótkiego filmiku. Dosłownie króciutkiego. Nie wiem, gdzie teraz mam tu wjechać. Czekajcie, bo ja już tu się gubię normalnie. Wcześniej wiedziałem, gdzie mniej więcej miałem wjechać. Czyli to będzie tutaj. Nie, tutaj.
Tylko się nie wywal na ostatniej prostej, no. Uwaga. Ogólnie to czekajcie. Zrobię taki stan, jak miałem. Czy 15 600. No bo po tych wszystkich przewijaniach to najpierw miałem 16 coś tam, a teraz miałem po tych przewijaniach 15 600. A więc ile my mamy? 6000 za taką przyczepę. Ładnie. Tak szczerze ładnie. <clears throat> Jestem bardzo zadowolony, że tyle mi się udało z takiej przyczepy wykrzesać. Oczywiście to jeszcze nie wszystko, ale już mnie stać na nowy nabytek. Mam nadzieję, że no w kolejnym może już odcineczku się pojawi. <coughs> Jednak nie wiem, czy to będzie no to, co chcę akurat, czy to będzie to jedyne, ale no to, co chcę, to przekonacie się, no bo w sumie by mi było to bardzo potrzebne, bo nie dość, że chcę kupić to, to też chcę no po prostu, jakby to można się powiedzieć, ja mam plany na to i teraz mi się to przyda, ponieważ biorę w dzierżawę duże pole. Ogólnie w tym odcinku sobie weźmiemy w dzierżawę dosyć spore pole. To będzie... No w sumie nie będę wam jeszcze zdradzał. Się okaże później. Po wszystkich sprzedażach moich. Bo ogólnie na tamtym polu będzie owies. Na dwóch polach będę miał owies. Chyba że tu się da pszenicę zasiać. Da się, no to będzie może pszenica jeszcze. Nie wiem. Zastanowię się tak szczerze. Ale jak widzicie, nasiona są przyszykowane. W marcu można siać. W sumie w marcu muszę wszystko już posiać do końca.
Z tym trzeba dosyć powoli jechać, bo ja wiem, że to się lubi czasami dosyć wywalać ciężko. Więc tu będę miał cały czas tak, o, taką kamerę. Więc oczywiście zawieziemy to, przywieziemy zestaw cały ciągnik i pojedziemy na jeszcze nie dzierżawę, ale pojedziemy na coś. To znaczy w sumie na moje pole. Zobaczyć, jak tam lucerka oraz pszenicka. Ale z tego co patrzyłem w listopadzie w miarę było git. Oprysków żadnych nie muszę robić. <clears throat> Oprysków żadnych nie muszę robić. Chociaż może na lucernę będę robił oprysk. Chwasty, ale tego jeszcze nie wiem. Jezus Maria, jak one się zasuwają. Ja tutaj na spokojnie sobie jadę. A oni fullem. Nie będę przyczepiał, to bez sensu. Zamknę wam chłopaczki bramę, jak będę wyjeżdżał. Dobra, już mogę toko. I teraz ile? 1000 za taką przyczepkę. Nie jest zła cena, powiem wam. <clears throat> Czy to nie jest najgorsza cena? A czekajcie, a tutaj co to jest? Budynek słoma, obornik za... A widzicie, kurde. Ja tu będę mógł wtedy dawać słomę. Będę obierał obornik. To jest dobra rzecz. A jak widzicie, nie założyłem oryginalnych, tylko kwadratowe oborniki. Czyli jednak troszkę zmiany. Coś jest, ale tą BM-ką mi nie wymuś. Idź. Ale mi wypchnęło. Dziękuję, to czekam. Ogólnie dzisiaj taki luźny odcinek. Najprawdopodobniej następny przewinę I tak jak mówiłem. Ogólnie dobra. Jednak nie będziemy tego mieli. Tam jak widać to takie bardziej zielone to jest lucerna. <clears throat> Nie wiem, jak ona tu wygląda. Nie wiem, mówiłem, nie wiem. Jakby co, jakby ktoś nie dosłyszał. Pewnie mam z 20 minuty odcinka. Na pewno. Co nie? No, zgadłem. 20 minut. Kurde, jak i tak od tego sprzedaży to dosyć sporo. Andrzej tu jedzie, jak widać korek za nim taki zipeszek. Znaczy ten gospodarz, o którym mówiłem, on cały czas jeździ i zatrzymuje się na jakieś oreczki. To znaczy, nie zatrzymuje się na żadną uperkę, ale żeby to było dla was bardziej jasne. Dobra. Gasimy sprzęta. No, oczywiście tak o. Robimy. Ogólnie to mnie stać już nawet na nowy nabytek i jeszcze jeden nowy nabytek. Dobra, to. Zaraz dwójeczka. Światełka. Trójeczka. Ogólnie sorry, ale mam przytkany nos. Dobra, dzięki Andrzej, że mi... Mietek, że mnie wypuściłeś. <clears throat> Wiem, że taką BM-ką to się nie powinno wjeżdżać, ale ona jest dosyć wysoka. Teraz patrzcie. Zrobię wam zrywa. Patrzcie, jak wystrzeliła. Kurde. Troszkę coś chyba poszło nie tak. Nie chcę szybkiej otwierać. Jak widać tutaj coś taki rzadszy on jest. W sensie jest ta pszenica. Taka fajna, kurde, niby taka rzadsza. Nie no, fajna jest ta pszenica, mi się podoba. Jak widać w sumie 90, no czyli 100% nawiezienia. Lucerna już w kolano urosła. <clears throat> Od którego w ogóle się kosi lucernę? Od kwietnia. W kwietniu. Na samym początku będzie pierwszy pokos jej.
Kurde, jak się schylę, to normalnie. Pszenica, no w sumie nie, też taka w miarę. Tu będzie owies ładnie rósł. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, wsiadamy. Teraz ja. Zobacz to. Jakby co, to tego nie widzieliście, nie? <clears throat> Robię na drodze zrywa. On ogólnie ma... I cyk, 81 już. Ja bym w sumie... Widzicie tego... No. Porypanego gościa. Patrz na to. Jakby co, tu policja nie jeździ, nie? Bo nie mają po co nawet. A, nie byłem na dzierżawie. <clears throat> Otóż... No, to nie. Co tu jest? Rzepak. To nie. To nie. To nie. Czekajcie, to nie. Ja wiem, które to pole było. Tylko że kurde, wszystko jest zwapnowane i nie mogę tak za bardzo rozpoznać. No właśnie. Tutaj o tym. Wiem, że to jest ogromniaste pole, ale no... Jak chcę się rozwijać, <clears throat> a ja no chcę. Jak widzicie, tu jest bardzo ładna pszenica, nawet piękniejsza niż u mnie. Choć u mnie i tak jest bardzo ładna. To jest które pole? Number 4, land 98. Czyli szukamy farmlandu 98. 98, 2,5 hektara, pole numer 4.
Bierzemy za 12. Wiem, że to troszkę dużo, ale no. I właśnie o tym wam mówiłem, że no będzie sprzedaż McCormicka. Mojego, no powiedzieć, można by było powiedzieć, że rodzinnego sprzętu, nie? Ale no niestety, no trzeba, no bo jednak nie chcę tym McCormickiem się pogniecać, no bo co tu w nim się pogniecać? Jest już wystawiony za 14,5. Prawdopodobnie w kolejnym odcinku przyjedzie po niego klient. Odzywał się już do mnie, że on po McCormicka. I się pytał mnie, czy pali w takie zimno. A ja mu powiedziałem, że pali, tylko za którymś razem. Dobra, nie będę nim gazował na zimnym. Dobra, a więc pytał się mnie, czy pali. Ogólnie to nie pytajcie skąd gościu, no bo on był z zabytków. Z Warszawy. Dzwonił do mnie, bo to jest zabytek i się pytał mnie, czy bym mu sprzedał tego <clears throat> McCormicka. A ja mu powiedziałem, że no okej, nie? Tylko że za daną kwotę. Jak on mi powiedział 20, to ja się żem zdziwił, nie? Że on tyle jest wart. Ale po chwili mówię, nie, pan da 14,5, będzie dobrze. No i tak <clears throat> do polskich zabytków to nie należy. Za niedługo się ciapek będzie należał. Ale no, on jest zabytkiem po prostu zabytkiem, no. Ma fajne dźwięki. Bardzo jest dopracowany. Ogólnie jest fajny. Tak jak zobaczcie. O, odstrzała teraz zapalił. Ciekawe, jakim przejedziemy. Jest bardzo skrętny.
A więc sobie już go przyszykuję. I kolejny odcinek nie będzie na marcu. Tylko będzie pewnie na grudniu jeszcze lub no na pewno w zimę będzie. A więc się poświecę jeszcze latarką, pomrugam po gospodarstwie. I takim pięknym akcentem kończymy odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Zostawcie łapkę, suba, bo to mnie zachęca. I napiszcie w komentarzu, czy taki styl wam się podoba. I czy tak mam się dalej rozwijać, czy mam jakoś to dłużej robić, żeby się tak szybko nie rozwijać, tylko tak powoli, jak na przykład dam przykład Mafia Solec na Od biedaka do kozaka. Czy mam się rozwijać tak po swojemu? Dla mnie to by było lepiej po swojemu, no bo jednak nie chce mi się przynajmniej oglądać tego samego, co ja nagrywam i no co ja tak naprawdę tutaj robię na tej serii. A więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.